Na spotkaniach z górami gościmy Krzysztofa Wielickiego. Witamy.
Witam.
E, mamy kilka pytań. E, podobno Leszek Cichy wybiera się na przyszłą wyprawę zimową na K dwa. Czy planujecie wspólny atak szczytowy, jak na Mount Everest, czy może to będzie jakaś inna rola?
Odpowiedziałbym podobno, ja też tak słyszałem, nawet rozmawiałem z Leszkiem dwa dni temu, będąc w Warszawie.
Mhm.
Mówił o swoich pomysłach, że on by pojechał. Droga otwarta, każdy może pojechać i kierować wyprawą. Niemniej nie wiem, czy to ta wyprawa, o której myśli Leszek, bo on ma jakiś tam pomysł w oparciu bardziej o prywatny sponsoring. On raczej chyba ten projekt by nie, nie był projektem Polskiego Związku Alpinizmu, tylko jego własnym projektem, prawda? Do którego zaprosiłby sobie tych zawodników, których by chciał, prawda?
Częściowo. Mhm.
Natomiast jeśli będzie to projekt Polskiego Związku Alpinizmu, no to jest tam komisja wspinaczki wysokogórskiej, zarząd i raczej tam będą, będą podejmowane decyzje, kto, kiedy, z kim i jak, prawda?
Jasne.
Natomiast pomysł ma Leszek rzeczywiście, ale razem nie, razem na pewno nie pojedziemy, to, bo myślę, że na narodowej wyprawie nas dwóch nie może być, a na prywatnej wyprawie, czy sponsorowanej przez prywatny biznes, no nie, nie wybieram się tam.
Czyli może... Mhm.
Musiałbym raczej albo siedzieć w domu, albo pojechać z narodową wyprawą.
Rozumiem. Ewentualnie będą dwie szanse <laughs> na Polaków na, na szczycie.
No właśnie, o właśnie, tym bardziej, że jak Nanga Parbat zdobywano dwadzieścia osiem razy, to może K dwa tak. też. Ktoś wyliczył, że w dwa tysiące sześćdziesiątym piątym będzie zdobyte K dwa. Jeśli będzie tyle samo prób, <laughs> co Nanga Parbat. Żartuję tu oczywiście, ale no nie jest to tak prosto.
Mhm. Janusz Majer jest przekonany, że Polacy zdobędą K dwa. Jak wiadomo, tej zimy Polacy się nie wybiorą przyszłej. Czy nie boicie się, że ktoś ubiegnie Polaków w tym?
Znaczy, optymizm jest potrzebny i tu mi się podoba, że Janusz patrzy tak optymistycznie, bo ja też wierzę w to, że to...
Mhm.
Może wierzę i chciałbym bardziej niż wierzę, żeby to Polacy rozwiązali ten problem, jeśli chodzi o zimę K dwa. Ja w sumie się nie obawiam, to już te półtora roku, to w zasadzie tej zimy to już jest późno, bo to jednak wymaga dosyć dużych przygotowań. Nie sądzę, żeby któryś z zespołów zachodniej Europy, już nie mówiąc o Rosjanach, prawda, że byliby gotowi przygotować wyprawę, ale niewykluczone, że w przyszłą zimę, no może ktoś próbować nam z-, zrobić rywalizację. No i jest niebezpieczeństwo głównie dlatego, że ta wyprawa, no jak wiadomo, była oparta o wielki szum medialny i w związku z tym zainteresowanie światowych mediów również jest duże i niewykluczone, że jakieś tam będą naciski na to, żeby ktoś zorganizował i pojechał. No, trzeba się przyglądać.
Właśnie z tym szumem medialnym wiąże się kolejne pytanie, bo cała Polska żyła wyprawą na K dwa. Czy internet i właśnie takie medialne życie no nie, nie przeszkadzają himalaistom w tym, żeby skupić się konkretnie właśnie na akcji górskiej?
Myślę, że przeszkadzają, no ale człowiek się uczy na błędach. My nie przewidywaliśmy, że to taki będzie oddźwięk.
Mhm.
My chcieliśmy dobrze, a wyszło jak wyszło, jak zawsze, prawda? Yy, dzięki temu mieliśmy w Polsce dwadzieścia milionów, yy, znawców alpinizmu, komentarzy, którzy hejtów i, i, i nie hejtów.
Tak.
W związku z czym to stało się tak popularną sprawą, że Że to z pewnością nam przeszkadzało, tym bardziej, że ten feedback był, my to widzieliśmy, co się dzieje, bo co innego jak się przekazuje informacja, się nie ma, że tak powiem, sprzężenia zwrotnego.
Tak, a tu na bieżąco wszystko.
A my to wszystko widzieliśmy, więc oczywiście, że tak, że w przyszłości, obojętnie czy ja będę kierował, czy ktoś będzie kierował wyprawą, powinien absolutnie limitować takie rzeczy do niezbędnej komunikacji dla sponsorów, rodzin gdzieś tam, dlatego że no, nas tylko trzech było takich, którzy nie mieli spo-, społeczności portal, portali społecznościowych, reszta wszyscy tymi paluszkami tam zasuwali. Z pewnością to demobilizuje zespół i nie jest to dobry pomysł.
Mhm. Mówi się też, że himalaiści to indywidualiści. E, czy właśnie są jakieś sposoby na zarządzanie taką grupą, żeby wśród takich indywidualistów no, nie było takiej walki na czekany przysłowiowej?
No właśnie, jest to przysłowiowa może walka na czekane rzeczywiście, ale to jest to pewien problem, który wynika głównie nawet nie z tego, że jesteśmy, że moje pokolenie było inne, a teraz jest inne, chociaż to jest też, prawda, pewien powód, ale to, że jednak nastąpiła bardzo duża indywidualizacja, personifikacja sukcesu, zresztą w każdej dziedzinie, nie tylko w alpinizmie. I niestety, może niestety, no nie wiem, ten egocentryzm się, to widać go, bo każdy jak gdyby myśli o własnym sukcesie, a nie o sukcesie grupy i zespołu, prawda? Niemniej nie dochodzi tam do takiej rywalizacji jak na bieżni, że biegnie dwóch, prawda, zawodników i się ścigają. Tego nie ma, ale no będzie kunktatorstwo, będzie lekkie takie przyglądanie się, ustawianie się, prawda?
Tarcia.
To będzie, tym bardziej, bo dzisiaj trudno powiedzieć, na przykład już trudno jest w ogóle o, o, o narrację Polacy weszli na K dwa, już nie wiem, czy jakiś klub wszedł, czy alpiniści z jakiegoś klubu, dzisiaj musi być nazwisko konkretne, prawda? W związku z tym nie jest to proste kierowanie takim zespołem, ale jeśli dochodzi do ataków szczytowych, to mam nadzieję, tak zawsze było i chyba, że będzie, że zawsze jednak ci, którzy się najlepiej czuli i najlepiej zaklimatyzowali i mają duszę wojownika, to ci wejdą. I tam już ta rywalizacja nie będzie taka, że, że killerstwa już nie będzie. Po prostu natura zadecyduje, kto będzie wchodził.
Mhm. To będzie najlepsze. E, niedawno na Shishapangmie e, podczas samotnej wspinaczki zginął bułgarski himalaista. I stąd takie pytanie, e, czy solowe ataki w himalaizmie to dobry pomysł?
Ja nie wiem, nie znam nazwiska tego chłopaka.
Petrow.
A Petkow, tak?
Bo Bojan.
A, Bojan. A to Bojan, no to doświadczony, to dziwne, to może rutyna, bo myślałem, że ktoś młodszy to, bo ja też robiłem Shishapangmę solo, ale od południowej strony, ale robiłem to po iluś tam dwudziestu pięciu latach wspinania w Himalajach, prawda?
Bojan, tak. Mhm. Mhm.
Czyli to doświadczenie to jest strasznie ważne. I chciałem powiedzieć, że, że, chciałem powiedzieć, że był niedoświadczony może, prawda?
No on był właśnie doświadczony. Tak, nie, no to właśnie.
No to może być rutyna albo tak zwany bad luck, dlatego że każdy popełnia błąd i wspinając się wcześniej, dzisiaj będą ludzie popełniać błędy w, w życiu, w górach.
Mhm. No on chorował również na cukrzycę, może jeszcze gdzieś tam, bo już.
A no może też być taki efekt. A jeśli się popełnia błędy, to potem już czasem szczęście decyduje o tym, czy ten błąd się, przy, że tak powiem, przekłada na tragedię, czy też się udaje, prawda? Ale generalnie, no nie wiem, trzeba dobierać rzeczywiście cel do, do możliwości, do swoich tam, prawda? Nie, nie potrafię powiedzieć, ale wspinanie, to takie solowe wspinanie to przychodzi przeważnie po wielu latach, zresztą w jego wypadku również, prawda?
Tak, zgadza
Ja też pierwsze solowe wspinania robiłem już po iluś latach wspinania. Nie robisz tego w pierwszym, ani w trzecim, ani w piątym roku wspinania, bo polega to przede wszystkim na doświadczeniu, na poznaniu swojego organizmu, ograniczeń, możliwości. No i generalnie ilość tych doświadczeń decyduje o tym, że człowiek staje się no, pewniejszy i wtedy już to ryzyko jest ryzykiem, ale nie ryzykanstwem, prawda? No bo gdyby to bez doświadczenia i w pierwszych latach, można powiedzieć, podejmując wyzwania solowe, to było, mogło być ryzykanstwo, prawda? Ale po iluś latach z doświadczenia to mówimy tylko, że to było ryzyko i no cóż, ludzie nie, ludzie nie idą po śmierć, ale zdarza się.
Wkalkulowane w ten, w tą działalność. Zgadza się. Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Zapraszamy na spotkania z górami.
Dziękuję bardzo.